O, odpowiedział szef. Osoba, która się nie zna na tym, może sobie wyobrażać, że są jakieś takie zakłócenia, a to są sygnały różnych krótkofalowców z całego świata.
Ksiądz Kazimierz Dlugosz sam wysyła je już niemal od pół wieku. Pasją zaraził go kuzyn.
Właściwie y, niewiele wyższy byłem od stołu, na którym on miał urządzenie.
Gdy dołączył do klubu krótkofalowców w rodzinnych Kielcach, miał trzynaście lat. Gdy zdobył pierwszą licencję, piętnaście. W P R L-u tak łączył się ze światem podczas misji w Brazylii z Polską. Nie było granicy, której fale radiowe nie zdołały przekroczyć.
Na początku mojej pracy tutaj w Brazylii każdy czwartek rozmawiałem z Polską, z bazą na Antarktydzie. I właściwie znałem wszystkich, którzy tam pracują. Pamiętam, że wtedy kucharz polskiej bazy na Antarktydzie nawet mi przekazywał przepisy jakichś różnych polskich potraw. Mieliśmy wtedy taką częstotliwość, nazywaliśmy ją częstotliwością polską, w paśmie dwudziestometrowym, gdzie Polacy z całego świata się spotykali. Pamiętam, że bardzo dużo takich Polaków właśnie pojawiało się na tej częstotliwości w okresie Świąt Bożego Narodzenia. Wielu właśnie przy radio spędzało Wigilię.
Siłę tej polskiej częstotliwości ksiądz Kazimierz zrozumiał, gdy po jednej z wieczornych mszy świętych zasiadł do radia.
W pewnym momencie usłyszałem sygnał wołający o pomoc w języku polskim. Okazało się, że to był polski misjonarz w Afryce. Wtedy była ta y, wojna w Rwandzie. Polski misjonarz i jego misja została zaatakowana.
Dzięki krótkofalowcom pomoc nadeszła na czas.
Świat krótkofalowców to, to była właściwie pierwsza taka sieć społecznościowa, którą dzisiaj mamy za pomocą internetu. Szczęść Boże, witamy bardzo serdecznie. O pierwszych krótkofalowców już przyjeżdżali wczoraj w nocy.
Na zaproszenie księdza odpowiedziało niemal dwieście osób. Okazją do spotkania był Narodowy Dzień Krótkofalowca i sto dwudziesta piąta rocznica pierwszej transmisji radiowej przeprowadzona przez Brazylijczyka Landela de Moura, także księdza.
Radioamador.
Są wątpliwości, czy to on, czy Włoch był pierwszym, który przeprowadził transmisję dalekiego zasięgu za pomocą fal Hertza, ale obaj zasługują na nasz szacunek.
O exemplo que o radioamador pesquisa é essa homenagem aí que o padre está fazendo para o Landell de Moura.
Aciliano ma osiemdziesiąt dwa lata, krótkofalarstwem zajmuje się od siedemdziesięciu. Właśnie pracuje nad stworzeniem kolejnej radiostacji.
Em Araraquara, é, morei um tempo na, na Europa, Estados Anos, aí operava de lá, tinha uma estação de Guatemala, quando morei.
Jeśli Bóg pozwoli, będzie gotowa za rok. Ze względu na wiek czuję, że to ostatnia stacja konkursowa, którą zbuduję, więc chcę ją wykonać perfekcyjnie.
W Brazylii jest około czterdziestu tysięcy krótkofalowców, w Japonii, Tajlandii czy Stanach Zjednoczonych liczy się ich w milionach.
My nie jesteśmy uzależnieni od internetu, od e, telefonu, ale jesteśmy właśnie wolni w nawiązywaniu tych łączności z kim chcemy. Dla nas też ta komunikacja za pomocą rad, fal radiowych jest właśnie takim światem romantyzmu, kiedy człowiek włącza radiostację i tak do końca nie wie, z kim będzie rozmawiał, kogo dzisiaj pozna.
Bohatera kolejnej historii widzowie Ola Polonia doskonale znają. Odszedł kilka miesięcy temu, ale nadal inspiruje potomków Polaków w Kurytybie, którzy dzięki jego pasji poznali smak polskiej kuchni. Pora na wspomnienie Tadeusza Kawalca, nazywanego królem pierogów.